Widzowie, elo, hej. Dzisiaj się rozpakujemy pierwszy młody. Ja. Zrobię bundel na całym pokoju. Tego nie rób bundel. Mogę położyć mojego laptopa. Mhm, tak. To nasze położone. A co? O, ty co bierzesz? A gdzie położysz to? O tu. Chwilę, już ci postawię. Tu i tu będzie nasze. To się nie mieści. O, mieści się. I tu. Okej, siema, siemanko. I usiądę na kogoś komputera. Dzisiaj będziemy rozpakować się. Bo to moje. Nie. Jest chyba na górze. Czyli rzucić wszystko na górę, o. I ptaszek. Gdzie mam ptaszek? Gdzie jesteś? Jum, jum, jum. A młody już ogląda YouTube'a. Młody. I co, tak się zrobiło? Samo się zrobiło. Ale oglądam najlepszy kanał Toca Boca Darek i chwila, chwila, napisz Minecraft Darek. On nie zrobił pierwszy odcinek. I tak, dzisiaj będzie drugi. Bo to jest mój prawdziwy kanał. Dobra, to tą książkę niefajną położę obok tutaj. <laughs> Moja kostka. Tutaj kij, jak ktoś będzie niegrzeczny. To Nikodema, że lepiej tutaj nie będziemy. Tam będziemy zabierać. No w sumie raz. Telefon, co, gdzie? Gdzie położyć telefon? Na łóżku, he, będzie się ładował. Wszystko na łóżko, he. A co to? A to może nie, to może tu, tu. I tu, i tu. O, okej, oglądamy teraz razem. Ej. Ej, kto zamyka? O, oglądamy Darek. Oglądamy Minecraft Darek. Napis. Minecraft Darek. O, jaki fajny. W dzień kopię piasek, a w nocy zabijam kipery, żeby zrobić TNT 64. 64. Nie pamiętam, co było dalej. Dobra. Fajnie, dobra, a wy widzowie, papa. Najlepszy moment tego filmu. O, wybuch!